Siema. Mamy tutaj bardzo ciekawy przypadek. A mianowicie nasz klient kupił sobie taką oto piękną maszynę, żeby polatać sobie nią troszkę na torze. I przyjechała maszyna generalnie do nas na strojenie na hamowni, Power Commander i inne takie dziwne rzeczy. I na hamowni wpadła nam klamka sprzęgła. Na początku myśleliśmy, pizła linka. Ale linka okazała się ok. I postanowiliśmy zgłębić temat. Podczas zgłębiania naszym oczom ukazało się to.
Co tam masz? Pokaż.
Całkiem ciekawą sytuację.
Cię choroba, sprzęgło, mówisz? Łożysko, pokaż wam łożysko.
No chyba brakuje troszkę.
Ły, tak szczerbate trochę. Cię chuj. Czekaj, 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 co tu jeszcze jest?
Ciekawe, jak wodzik wygląda.
Mówisz, że wodzik, bo coś z nim nie tak.
Oj, czekaj, bo coś taki jakiś zaklinowany.
Nie chce wyjść.
Nie.
Paczki chuj. Wodę mąci.
Oj. Co tu się wydarzyło?
Uj, kurwa, to wersja na Afrykę chyba.
Oj. <laughs>
Bananowy. Czekaj, czekaj, pokaż ten czubuszek tu.
Ciekawe.
Łycie chuj.
No, sprzęgło ciężko chodziło podobno.
Mówisz, że no miało prawo. Jak tu się tak ładnie wszystko wprasowało. No nie pogodosz. No, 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 no.
No.
No, no, no.
Ale jak zmielone tutaj jest, co?
Albo czekaj, bo ty, to też się rozsypało.
Tak, to zaraz do tego dojdę.
A, okej. No to w każdym razie to wypadło.
Tak. Wersja eksportowa, afrykańska, bananowa. Dla ścisłości pokażemy resztę elementów i element, jak powinno wyglądać zdrowy taki element. No, widać gołym okiem różnicę. I jak widać, te elementy są oddzielne. Podczas dużych prędkości obrotowych jeden element zespawał się z drugim. Niemniej,
No ty, Adadzie, ale musisz wykłady prowadzić.
żeby było ciekawie, ten element już został odspawany, był przyspawany do tego i to wszystko było w jednym kawałeczku.
Dlaczego tak się stało?
Dlaczego tak się stało? To przejdźmy może kawałeczek dalej. Tu mamy element popychacza. W tym elemencie występuje taka oto śrubeczka, która powinna być wkręcona tutaj. Znaczy była wkręcona. Wykręciliśmy ją po dosyć sporych bojach.
Teraz reanimację przeprowadzamy, korzystając z dawcy.
To z GSX-a? GSA 500,
Nie, to jest GSA 500. I tu mamy element,
który potrzebujemy.
który potrzebujemy.
Chcecie mi powiedzieć, że klamoty od GS 500 pasują do K4 750?
Suzuki jest wszystko to samo. Z GS-y nawet do GXR-a silnik pasuje.
Różnicę widać gołym okiem.
O, teraz łapało ostrość, no rzeczywiście.
Pomijając fakt, że nie było na tej śrubce, nie było w ogóle tej nakrętki kontrującej, więc obstawiamy, że nie było nakrętki kontrującej. Podczas wibracji ten element regulacyjny wkręcił się, powodując to, że nie było luzu między elementami i podczas pracy sprzęgła, gdzie występują dosyć wysokie obroty, elementy zespawały się ze sobą.
Się wykręciło albo wkręciło.
I jak się zespawały, to wszystko zaczęło się rozginać, wyginać i mamy kupę.
I sprzęgło się rozłączyło na stałe.
Rozłączyło się na stałe. No i teraz zaczynamy kompletować to wszystko do kupy.
Czyli ktoś spieprzył robotę?
No, tak to wygląda.
Czy samo się zrobiło?
Znaczy, no podejrzewamy, że po prostu odkręciła się ta nakrętka. To się wkręciło. No niemniej jednak na początku myśleliśmy, że były tam elementy dorabiane. Niemniej jednak jest to przykład, że przyprowadzając motocykl nawet na pierdołę, nie wiem, sprawdzenie przedzakupowe, czy schamowanie tego motocykla na hamowni, tam, żeby sprawdzić jego moc, czy prędkość maksymalną, czy choćby stan skrzyni biegów, czy samego sprzęgła, można się spotkać po prostu z taką niemiłą niespodzianką.
Dowiedzieć się takich ciekawostek.
I tyle. Dziękuję za uwagę.
Brawo!